Dzień dobry bardzo, moje drogie robaczki. Wracamy do naszej rutyny cotygodniowych lekcji. Dziś nauczę Was kilku wyrażeń związanych z wiekiem i etapami w życiu. I jak zawsze zostawię w opisie link do bezpłatnej ściągawki. Zanim jednak przejdziemy do lekcji, chciałabym ogłosić, dzisiaj rusza sprzedaż mojego kursu Good Impression, czyli Dobre Wrażenie, który zaprojektowałam dla osób na poziomie B1, B2. I kurs ten ma za zadanie pomóc Wam poszerzyć zakres słownictwa, płynniej się wysławiać, wyrażać opinie, argumentować, ogólnie tworzyć ładniejsze, płynniejsze, robiące lepsze wrażenie wypowiedzi. Link oczywiście zostawię w opisie, a póki co przechodzimy do lekcji. Newborn, czyli noworodek. To jest dziecko od dnia narodzin do mniej więcej 2 miesięcy. Potem mamy niemowlę, czyli infant. A sam okres niemowlęctwa, czyli niemowlęctwo, to infancy. Natomiast słowa baby, czyli dziecko, użyjemy w odniesieniu do dzieci od narodzin do mniej więcej 4. roku życia. Chociaż różne źródła sugerują różne okresy. Zrobiłam skrupulatny research, jednak bardzo trudno jest to wszystko ujednolicić. Ogólnie okres dzieciństwa to jest childhood. Powiązane jest z tym słówko child, czyli dziecko. Od razu zwracam uwagę, liczba mnoga to children. Nie dodajemy końcówki s, nieregularna liczba mnoga. Chodzi tu ogólnie o dziecko do 18 roku życia. Kolokwialnie, potocznie możemy powiedzieć kid, czyli dzieciak. I jeszcze jedno, czyli toddler, czyli małe dziecko mniej więcej od roku do 3 lat. Niektórzy podają, że to może być na przykład do 2 lat, znowu zależy od źródła. W każdym razie zauważyłam, że co do jednego się zgadzają i jest to małe dziecko, które uczy się chodzić. Potem już nie dziecko, ale jeszcze nie dorosły, teenager, czyli nastolatek, który niestety musi przejść w okres dojrzewania. To jest puberty albo adolescence, przy czym nie oznaczają tego samego, chociaż tłumaczenie jest identyczne. Mówiąc puberty, mamy na myśli zmiany fizyczne, to znaczy tą biologiczną perspektywę. Zmiany, jakie zachodzą w naszym ciele w okresie dojrzewania. Natomiast adolescence oznacza bardziej perspektywę psychologiczną, społeczną, to, w jaki sposób zmienia się nasz umysł, jak jesteśmy postrzegani przez społeczeństwo. Więc znowu, nie dziecko, już nie dziecko, ale jeszcze nie osoba dorosła. Jeżeli chcemy powiedzieć, że ktoś jest niepełnoletni, czasami używamy słowa nieletni, powiemy underage. Słówko youth oznacza młodość, a peer to rówieśnik. Gdy już przejdziemy przez, miejmy nadzieję, beztroskie dzieciństwo i dla większości z nas bolesny okres dojrzewania, czas dorosnąć. O osobie dojrzałej powiemy mature. Natomiast sam proces dorastania, czyli dorastać, to jest grow up.
Osoba dorosła adult, a dorosłość to adulthood. Łatwo zapamiętać, ponieważ wcześniej mieliśmy childhood, od słówka child, tutaj mamy adulthood, od słówka adult. Uzyskać pełnoletność to come of age. Życie powoli mija, my się starzejemy, a więc we get older. Choć jeśli mam być szczera, to polskie tłumaczenie nie do końca mi pasuje, ponieważ get older, starzeć się, sugeruje, że stajemy się osobami starszymi, a nie o to w tym chodzi. Jeśli nie widziałam kogoś na przykład 5 lat i ostatni raz, gdy widzieliśmy się, miałam 20, a potem miałam 25 i ta osoba mówi mi, że się zmieniłam, mogę powiedzieć, że yes, I got older and I got more mature, czyli tak, postarzałam się w cudzysłowie i stałam się bardziej dojrzała. I oczywiste jest, że o osobie 25-letniej nie powiemy, że jest osobą starszą. Natomiast jeżeli chcecie powiedzieć faktycznie, że ktoś się zestarzał, chociaż nie sugeruję używać tego w odniesieniu do kogoś innego, bo będzie to obraźliwe, powiemy, że they got old. Na przykład jeżeli powiem I got old, to powiem, że ja się zestarzałam. Brakuje nam jeszcze słówek opisujących osoby dojrzałe, a więc middle-aged to jest w średnim wieku, retired na emeryturze, a retirement to emerytura. Jako okres, pamiętajcie, a nie jako pieniądze, które ta osoba dostaje. Przymiotnik starszy w podeszłym wieku to elderly, a mówiąc ogólnie o osobach starszych, o starszych ludziach, powiemy albo the elderly, albo older people, starsi ludzie. I jeszcze jeden podpunkt w dzisiejszej lekcji. Niestety nie mamy odpowiednika w języku polskim. Chodzi konkretnie o to, jak powiedzieć, że ktoś jest na początku swojej trzydziestki, jest to na przykład środkowa czterdziestka czy późna pięćdziesiątka. Jeśli więc powiem, że I'm in my 30s, to znaczy, że kończyłam 30 lat. Jeśli powiem I'm in my early 30s, to znaczy, że jestem w wieku między 30 a 33. Jeśli zechcę powiedzieć, że na przykład ten mężczyzna jest w swojej środkowej czterdziestce, tak kolokwialnie to ujmę, to znaczy ma 44, 45, 46 lat, tak przypuszczam, powiem he is in his mid-40s. A jeżeli będę chciała powiedzieć, że jakaś pani jest przed 60, późna pięćdziesiątka, czyli 57, 8, 59, powiem she is in her late 50s. Jak się zapewne domyśliliście, wyrażenie to jest dostosowywane w zależności od płci i wieku i może być używane w odniesieniu do każdej osoby po 20 roku życia.
To by było na tyle. Pamiętajcie, że sprzedaż kursu Good Impression, o którym mówiłam na samym początku, trwa tylko przez 2 tygodnie i ma miejsce tylko 2 razy do roku, więc jeżeli ktoś teraz przegapi, będzie musiał czekać aż do mniej więcej stycznia, lutego przyszłego roku. Ślicznie proszę o okazanie mi nieco miłości lajkiem i subskrypcją z dzwoneczkiem. Komentarze też pomagają. Wiecie, że dzięki temu kanał się rozwija, a co za tym idzie, ja jestem w stanie poświęcić mu nieco więcej uwagi. Trzymajcie się, trzymajcie się, udanego tygodnia i słyszymy się niebawem.